Głos mi się łamie. Co teraz? Dykcja, wystąpienia publiczne, praca z kamerą i mikrofonem to dziedziny, w których pomagam ludziom osiągnąć swój maksymalny potencjał. Masz świetny kurs, masz wiedzę, masz pomysł, ale głos ci się łamie na samą myśl o przeprowadzeniu zajęć. Brzmi znajomo? Zatrzymaj się. To nie brak wiedzy cię blokuje. To brak pewności siebie w głosie. Ale spokojnie, tego da się nauczyć. Na moich warsztatach pokazuję, jak opanować stres, zanim on opanuje ciebie. Pracować nad dykcją, żeby każde słowo brzmiało wyraźnie i pewnie. I jak używać emisji głosu, żeby mówić bez napięcia i z lekkością. A teraz wyobraź sobie, że twój głos brzmi dokładnie tak, jak chcesz. Żadnych drżeń, żadnych wahań, po prostu mocny przekaz. To nie talent, to technika. A ja ci ją pokażę krok po kroku. Napisz do mnie w wiadomości prywatnej i skorzystaj z mentoringu VIP, by osiągnąć swoje największe cele.